Lektury Paranormalium.
Dziś w lekturach Paranormalium kontynuujemy prezentację niezwykle kontrowersyjnej i mocnej książki Lecha Szewczyka Służby specjalne RP czy mafia. Zapraszamy do słuchania. Samolot wylądował w Harare, po czym wraz z innymi pasażerami udałem się do budynku lotniska. Jeżeli dobrze odtworzyłem datę, było to 17 września 1985 roku. Ci, którzy mieli tylko podręczny bagaż, poszli do odprawy paszportowej i celnej. Byłem jednym z nich. Napięcie rosło. Nagle, zanim doszliśmy do stanowiska odpraw, podeszło do mnie dwóch ludzi. Polacy, pomyślałem, a jednak wyszli po mnie. Myliłem się jednak. Byli to agenci służb specjalnych Zimbabwe. Zabrali mnie z grupy pasażerów i odprowadzili na bok. Po co przyjechał pan do Zimbabwe? Zapytał służbowym tonem jeden z nich. W celach turystycznych, odpowiedziałem. Natychmiast zrozumiałem, że nie jest to przyjazna rozmowa. Ten spojrzał na moją podręczną torbę przewieszoną przez ramię i zapytał znów. Co ma pan w tej torbie? Tylko przybory toaletowe i trochę odzieży. Mogę pokazać, zaproponowałem. Proszę okazać paszport. Wyjąłem paszport i wręczyłem go agentowi. Przejrzał uważnie kartkę po kartce, po czym zapytał, gdzie pan ma się zatrzymać? Nie wiem jeszcze. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą. Jak to pan nie wie? Pytał dalej. W tym momencie ktoś dał mu znak, aby poszedł do pomieszczenia służbowego. Zostałem w towarzystwie drugiego agenta. Zacząłem niepokoić się. Wyglądało na to, że chcą mnie wsadzić do samolotu i wysłać z powrotem do RPA. Pomyślałem, że muszę przekonać ich, że nie mam złych zamiarów wobec ich kraju. Przynajmniej, aby pozwolili mi polecieć gdziekolwiek indziej, byle nie do RPA. Takie stanowcze postępowanie wobec mnie mogło mieć tylko jedną przyczynę. Wiedzieli, że byłem szkolony w RPA i przypuszczali, że właśnie wysłali mnie do Zimbabwe celem wykonania jakiegoś zadania. Musieli przy tym mieć informację, że jestem kimś bardzo niebezpiecznym i to do tego stopnia, że nie chcieli zaryzykować wpuszczenia mnie do Zimbabwe.
To dlatego też, gdy byłem w ich ambasadzie w Pretorii załatwić wizę, czułem się obstawiony i tak samo było w samolocie. Gdyby nie potraktowali mnie aż tak poważnie, wtedy, działając zgodnie z zasadami, postąpiliby inaczej. Wówczas staraliby się znaleźć jakiś pretekst, na przykład w czasie kontroli, i dopiero na tej podstawie zatrzymać mnie. Ponieważ takiego nie było, bo paszport i wizę miałem prawdziwe, powinni przepuścić mnie i zrobić w tym celu jakąś prowokację, na przykład jakąś bójkę. Widocznie uznali, że w tym przypadku lepiej nie ryzykować, lecz trzeba postąpić skutecznie i zatrzymać mnie natychmiast. Rozejrzałem się wokół i w poczekalni na dużych planszach dostrzegłem reklamy hoteli. Tego było mi trzeba. Wiedziałem już, co teraz powiem, gdy agent ponownie zapyta mnie, gdzie się zatrzymam. Właśnie wracał. W międzyczasie przyszły nowe, odnośnie mnie, instrukcje. Wiedzieli już, że jestem bezbronny, a może i nawet, że nie mam dokąd pójść. Agent zwrócił mi paszport i powiedział, może pan iść, wszystko wyjaśnione. Życzymy przyjemnego pobytu. Jak zwykle w takich okolicznościach przyglądało mi się dużo gapiów z obsługi podróżnych i pasażerów. Starając się nie zwracać na nich uwagi, poszedłem do przejścia kontrolnego i za chwilę byłem już w poczekalni zewnętrznej portu. Wyszedłem na zewnątrz w nadziei, że ktoś tam będzie na mnie czekał, spłoszony zatrzymaniem mnie przez agentów. Nikt jednak do mnie nie podszedł. Wróciłem do poczekalni z zamiarem przeczekania do rana. Wieczorem nie było sensu iść do centrum i szukać szczęścia w nowym etapie udręki. Tym bardziej, że było daleko, bo kilkanaście kilometrów. Poczekalnia była niezbyt dużym pomieszczeniem, a więc łatwo dało się objąć ją wzrokiem. Wyszukałem wolne miejsce i usiadłem. W przeciwnym końcu, naprzeciw, miałem kantor wymiany walut i agencję wynajmu samochodów. Ludzi było sporo, ale z zadowoleniem zauważyłem, że przestałem już ich interesować. Do rana było daleko. Późnym wieczorem zaniepokoiło mnie, że ubywa ludzi, aż zrobiło się pusto. Zostałem sam z mundurowymi strażnikami ochrony lotniska. Tego nie spodziewałem się. Czyżby w nocy nie było lotów i port będzie zamknięty? Jeśli tak, to zaraz wyproszą mnie, bo choćby ze względów bezpieczeństwa nikt nie mógł tam pozostać. Przyjdzie więc mi nocować w buszu. Przez moment nabrałem nawet podejrzeń, że nie jestem w Harare, a całość wokół to dekoracje. Ze szkolenia wiedziałem, że robi się agentom takie sytuacje, aby wprowadzić ich w pułapkę. Trzeba więc zawsze upewnić się, czy rzeczywiście jest się w zamierzonym miejscu.
To jednak nie była pułapka. Po chwili zobaczyłem, że zbliża się cywilny agent ochrony z pękiem kluczy. Spojrzał na mnie, ale minął w odległości kilku metrów. Zamknął na klucz oboje drzwi, po czym zniknął w głębi strefy ochronnej. Pozwolili więc mi zostać, czyli będę mógł spokojnie przesiedzieć do rana. Odetchnąłem z ulgą. Niedługo później mundurowy strażnik zgasił część świateł, po czym uprzejmie zaproponował, abym wszedł do strefy chronionej i ulokował się tam na wygodnych fotelach. Zaskoczyła mnie ta propozycja. Niewiele bowiem spotykało mnie uprzejmości. Długie siedzenie na twardej ławce stało się już dokuczliwe. Chętnie więc skorzystałem z tej uprzejmości. Jednakże, jak zwykle, zastanowiłem się, czy nie ma w tym jakiegoś podstępu. Coś jednak mogło mi jeszcze zaszkodzić. Zsunąłem dwa fotele, ułożyłem się na nich wygodnie i zasnąłem. Obudziłem się wcześnie rano z lekkim bólem głowy. Migrena. Sprawdzali mnie więc w nocy. Znałem dobrze to uczucie dokuczające wielu podstępnie eksploatowanym Polakom. Jest to pozostałość środków psychotropowych i hipnozy. Było wcześnie. Port był jeszcze zamknięty. W pobliżu rozmawiało dwóch strażników. Miałem zaprogramowany jakiś sen i właśnie zaczął przechodzić do świadomości. Dwóch ludzi grało w nim w ping-ponga, a ja leżałem obok nieruchomo. Zrozumiałem z tego tyle, że gra toczy się dalej, a tylko piłka przeszła na inne boisko. Było jeszcze coś. Ktoś w hipnozie powiedział mi, co mam robić dalej. Podał konkretny plan postępowania, który uznałem za realny. Zdecydowałem więc trzymać się tej sugestii. Rozsunąłem fotele, jak były uprzednio, po czym przeszedłem ze strefy chronionej do poczekalni. Mimo lekkiej migreny samopoczucie miałem dobre. Czułem się bardziej pewnie i swobodnie niż poprzedniego dnia. Po chwili otwarto drzwi i zaczęli schodzić się pracownicy portu. Odczekałem jeszcze pewien czas, po czym poszedłem do jednego z pomieszczeń i poprosiłem o książkę telefoniczną. Znalazłem zapis Polskie Stowarzyszenie i zapisałem numer telefonu. Sprawdziłem jeszcze ambasady. W przeciwieństwie do RPA były tam również krajów socjalistycznych. Polskiej w spisie nie było. Następnie kupiłem bilet autobusowy i pojechałem do centrum Harare. Znalazłem telefon i wykręciłem zapisany w porcie numer. Był to numer niewielkiej firmy, szefa Polonii w Zimbabwe. Telefon przyjął osobiście. Ku mojej radości, już po podaniu mu wstępnych danych, przerwał moje wypowiedzi i zapytał konkretnie: gdzie pan teraz jest? Podałem miejsce.
To niech pan tam czeka. Zaraz przyślę po pana samochód. Rzeczywiście, po kilkunastu minutach samochód przyjechał. To była szczęśliwa chwila. Znalazłem przecież kogoś, kto łatwo, bez wyszukiwania problemów, zechciał mi pomóc. Zajechaliśmy na miejsce. Szef Polonii przyjął mnie życzliwie, nawet przyjaźnie i z zaufaniem. Wnioskowałem potem, że do Zimbabwe nie dotarła jeszcze fala nowej emigracji z pracownikami wywiadu RP na czele. Miałem rację i dzięki temu wśród Polaków w Zimbabwe dało się doznać uczucia, że jest się wśród życzliwych ludzi. Szef Polonii szybko znalazł mi zakwaterowanie. Po zakończeniu pracy zawiózł mnie do jednego z Polaków, który zgodził się mnie przyjąć. Najgorsze emocje były już za mną. Zasugerowany mi plan był więc prawdziwy. Polak ten miał skromnie urządzone dwupokojowe mieszkanie. Jeden pokój dał do mojej dyspozycji. Jeszcze tego samego wieczoru pojechaliśmy do szefa Polonii. Poznałem jego rodzinę, a przy tym mogłem mu ponownie podziękować. Doceniłem zaufanie, którym mnie rodacy obdarowali i przyjęli do swojego grona. Postanowiłem pilnować, aby nigdy nie mieli powodów twierdzić, że popełnili błąd. Polak, z którym zamieszkałem, okazał się człowiekiem z zainteresowaniami na przyzwoitym poziomie intelektualnym. Zaufał. Pozwolił swobodnie korzystać ze swego mieszkania, chociaż przyjmował już Polaków, którzy nadużyli jego gościnności. Poznał mnie ze swoimi znajomymi tak, że zaczęło się robić całkiem normalnie. Zauważyłem, że nikt nie robi intryg, aby skłócić mnie z nim oraz poznanymi ludźmi, tak jak to zawsze robiono uprzednio. Ba, nawet mogłem rozmawiać z kobietami i przebywać w ich towarzystwie. Zniknęły też dokuczliwe stany psychiczne, rozdrażnienia, nałożone mi pod koniec pobytu w RPA przez pracowników tamtejszych służb specjalnych. Znalazłem się więc jakby w innej strefie psychicznej. Zacząłem czuć zapach świeżego powietrza. Po kilku dniach znajomy został wezwany do administracji mieszkań. Poszedłem z nim, bo takie było życzenie tego urzędu. Myślałem, że chodzi o zameldowanie mnie. Natomiast administratorka po załatwieniu ze znajomym bieżących formalności ku mojemu zdziwieniu powiedziała, że za kilka dni zwolni się jedno mieszkanie, które, jeżeli chce, może przydzielić mnie. Zaskoczenie było tym większe, bo nawet przez myśl mi nie przeszło ubiegać się o mieszkanie. W Harare bowiem dostać mieszkanie było mniej więcej tak trudno jak w Warszawie. Podziękowałem więc administratorce za uprzejmość. Powiedziałem, że będę miał to na uwadze. Z wielu faktów wynikało więc, że agenci służb specjalnych Zimbabwe stwarzają mi warunki normalnego trybu życia. Sprostowali też kilka informacji z mojej wiedzy wywiadowczej. W pewnym bowiem czasie w RPA fałszowali mi tę wiedzę.
Na przykład nauczyli mnie, abym nie reagował na zawołanie kogoś obcego, bo może to być dla kawału, celem ośmieszenia. Natomiast w Zimbabwe tamtejsi agenci pokazali mi w sposób praktyczny, jaki może być tego skutek. Szedłem ulicą i nagle za sobą usłyszałem „Ech”. Tym razem odwróciłem się. Zobaczyłem policjanta z bronią długą, który właśnie wyszedł spoza ogrodzenia jakiegoś terenu. Wprawdzie wyglądało, że nie zwraca na mnie uwagi, ale zrozumiałem, jaki trzeba wyciągnąć z tego wniosek. Co bowiem mogłoby się stać, gdybym przypadkowo wszedł na teren strzeżony i nie reagował na wezwanie? Wartownik oczywiście mógłby użyć broni. W Harare natomiast były zamknięte sektory ulic oraz budynki strzeżone przez wojsko. Łatwo więc można było znaleźć się w takiej sytuacji. Po pewnych innych elementach doszedłem też do wniosku, że w RPA szkolili mnie w sposób, tak ustawili moją psychikę, abym nie dał się wziąć żywcem. Chcieli więc, abym w razie nieudanej akcji zginął, nie dostał się w inne ręce. Pozostać w Zimbabwe to jednak nie było takie proste. Byli przecież wciąż inni, którzy rościli sobie do mnie prawa własności. Już chyba po 4 dniach obudziłem się z silną migreną. Nagle poczułem też, że kilkoma falami uchodzi mi energia mózgu, co pogłębiło ból. Natomiast na myśl cisnęło mi się zaprogramowanie, co oznacza skrót KGB. I odpowiedź, kogo głowa boli, a kogo głowa boli. KGB. I tak w kółko. Aha, złodzieje już się skompletowali i to doszedł nowy, z wkładem upuszczania mi energii z mózgu. Jest to takie uczucie, jakby coś uchodziło z głowy. Tak było już każdego dnia rano. Ponadto ten sam osobnik powodował, że nie mogłem obracać głowy, jakbym miał przetrącony kark. Również były sugestie, że wkrótce zginę. Zwykle przed południem, zanim znajomy wrócił z pracy, czas spędzałem na spacerach w ładnie zagospodarowanym miejskim parku. Po kilku dniach pobytu w Harare podszedł tam do mnie człowiek i polecił usiąść na pobliskiej ławce. Gdy już tam siedziałem, dosiadł się inny i przekazał kilka instrukcji. Przede wszystkim nie wolno ci wyjeżdżać z Harare. Widzimy cię wszędzie, a więc nie licz, że będziesz miał szczęście i nam uciekniesz. W pobliżu miejsca, w którym mieszkasz, widziałeś już na pewno wykopany dołek. To dla ciebie. Jest to twój symboliczny grób. Jeżeli zaprogramowany niby przez nieuwagę tam wpadniesz, to będziesz miał znak, że wydano już na ciebie wyrok. Rzeczywiście, zauważyłem na boku chodnika przy żywopłocie niewielki dół. Ponadto nie wolno ci kontaktować się z chińską ambasadą. Ciągnął dalej. Jeżeli stwierdzimy, że chcesz tam pójść, zlikwidujemy cię natychmiast. Do innych ambasad możesz iść, ale na sukces nie licz. Zaraz po przekazaniu mi tych instrukcji poszedł.
Wiedziałem już, że sytuacja wciąż jest poważna. Zrozumiałem również, że los mój jest już nie w gestii wywiadu RPA, lecz grupy ludzi złożonych z kilku wywiadów. Na moje szczęście nie wszyscy chcieli, abym zginął. W tym właśnie widziałem swoją szansę. Należało jednak zrobić wszystko, co możliwe, aby tę szansę zwiększyć. Przede wszystkim miałem niewiele pieniędzy, a więc jeżeli nakazali zostać w Zimbabwe, musiałem znaleźć pracę. Ponadto trzeba było zebrać jak najwięcej informacji, aby możliwie najlepiej rozeznać się w sytuacji. Natychmiast zarejestrowałem się w kilku agencjach zatrudnienia. Były kłopoty. Ktoś tym manipulował. Wyglądało, że dostanę pracę dopiero, gdy uzna to za stosowne. Postanowiłem znaleźć pomoc w ambasadach. Najpierw przyjrzałem im się dyskretnie, licząc, że może zauważę coś charakterystycznego, jakiś znak mogący dać mi jakieś wskazówki. Ambasada byłego ZSRR zajmowała duży obszar, ale wyglądało, że jej personel nie czuje się swobodnie. Była dobrze strzeżona. Wokół widać było kamery obserwacyjne. Natomiast personel miał ograniczone możliwości opuszczania jej terenu. Bardziej należałoby spodziewać się takiej sytuacji w ambasadzie USA w lewicowym przecież kraju. Tak jednak nie było. Z poczynionego rozeznania wynikało, że ambasada USA funkcjonuje tak samo swobodnie jak wiele innych. Chińska ambasada zajmowała duży budynek w centrum miasta, ale zgodnie z ostrzeżeniem nie próbowałem się tam zbliżać. Wybrałem kilka ambasad, w których kolejno zamierzałem zwrócić się o pomoc. Tym sposobem chciałem znaleźć ochronę dyplomatyczną jakiegoś kraju i znaleźć w nim schronienie przed eksploatującymi mnie ludźmi. Właśnie w tym czasie sformowała się polska ambasada w Harare i tam przede wszystkim zamierzałem szukać pomocy. Konsul przyjął mnie i potraktował znacznie lepiej niż się spodziewałem. Poczęstował nawet butelką piwa. Wyglądało, że zna moją sprawę, ale bezradnie rozłożył ręce. Powiedział, że nie może się do tego wtrącać. Był też na tyle uprzejmy, że gdy opuszczałem Zimbabwe, chociaż nie było takiej potrzeby, zawiózł mnie na lotnisko. To było dla mnie nieprawdopodobne, że ktoś potraktował mnie aż tak uprzejmie. Dotychczas przecież wciąż poniewierano mną, starając się wmówić, że tak jest dla mnie najlepiej. Postępowanie konsula bardzo mnie zdezorientowało, bo wydało mi się przez to, że w Polsce spotkam więcej takich gestów. Ponieważ konsul orientował się w sprawie, wnioskowałem, że w pobliżu krążą i pracownicy wywiadu RP. Nic jednak nie wskazywało, że są w grupie decydujących o moim losie ludzi.
Prawdopodobnie odgonili pracowników wywiadu RP, ponieważ zajęcia dla parobków nie mieli. Możliwe, że gdyby zdecydowano się zamordować mnie, to właśnie im daliby tę robotę. Byłem jeszcze w trzech innych ambasadach, ale również niewiele uzyskałem. Miałem wrażenie, że moi rozmówcy spodziewali się mnie, znają sprawę, ale nie są zainteresowani, aby udzielić mi pomocy. Zrozumiałem, że są powiązania i nic tą metodą nie uzyskam. Pilnujący mnie ludzie telepatyczną metodą dowiadują się, jakie mam zamiary i przygotowują wszystko tak, aby nikt mi nie pomógł. Zrozumiałem też, że tak samo będzie, gdy zwrócę się do policji. Korzystając ze swoich tam wpływów, załatwią, że odprawią mnie z niczym. Mogli nawet ośmieszyć mnie przy tym, bo policji musiałbym podać cały przebieg afery, a dowodów nie miałem. Podobnie właśnie jak to dzieje się wciąż w Polsce, mimo że dowodów jest wiele. Zarówno w cywilnych, jak i wojskowych kompetentnych instytucjach nikt nic nie rozumie, nie wie, o co chodzi, a nawet chowają się przede mną. Może gdybym zgłosił kradzież roweru, to co innego. Wtedy rozumieliby, że jest to przestępstwo i wiedzieliby, jak prowadzić postępowanie. Za to nieprawdopodobnie przemyślnymi metodami potrafią człowieka otępić, poniżać, robić z niego wariata i zamordować. W sytuacji, w której wówczas byłem, możliwości zdobycia informacji miałem skromne. Co najwyżej mogłem prowokować dyskusje na tematy polityczne i wychwytywać to, co mogło mi być pomocne. Ponadto życzliwi mi ludzie w wystarczającym stopniu poinformowali, co się dzieje na zapleczu tej sprawy. Zebrane informacje w połączeniu z bieżącymi zdarzeniami dały mi obraz sytuacji, w której się znalazłem. Była bardzo zła. Zagrożenie utraty życia było duże i właściwie nic nie mogłem zrobić. Musiałem zdać się na to, co zdecydują ludzie dysponujący moim losem. Wtedy też zrozumiałem, dlaczego kazali mi wyjechać właśnie do Zimbabwe. Po prostu byłem tak samo w kleszczach, tyle że na innym boisku. Właściwie sytuacja moja nawet się pogorszyła. Jak wiadomo, kraj ten z uprzednią nazwą Rodezja rządzony był przez